Czas na kolejne przygody Cienia i Dymka. Cień i Dymek na wakacjach.
Wreszcie nadszedł ten dzień. Opiekun zaczął planować swój urlop. Nie wyobrażał sobie wybrać się na niego bez swoich pupili, Cienia i Dymka. Kiedy nadszedł czas pakowania, Cień siedział na parapecie i z zainteresowaniem przyglądał się całej sytuacji. Dymek koniecznie chciał wrzucić do walizki swojego misia. Jazda pociągiem do celu podróży minęła bardzo spokojnie. Cień spędził ją w transporterze, podczas gdy Dymek pilnował swojej maskotki. Wakacyjny domek w lesie był czymś zupełnie nowym dla Cienia i Dymka. Wokół zupełna cisza. Cień i Dymek nie mogli długo usnąć tego pierwszego wieczoru w domku. Było tutaj, nie tyle w domku co na zewnątrz, za dużo intrygujących i ciekawych rzeczy.
W pewnym momencie nawet jedna z sarenek odważyła się podejść bliżej domku.
Nastał kolejny dzień. Dymek natychmiast po przebudzeniu ruszył na poszukiwania swojego misia, ale zamiast niego zastał na stole jedynie odrobinę różowego pluszu. Cień, zaintrygowany, patrzył, co robi Dymek. Szybko odkryli na drewnianej podłodze malutkie błotniste ślady. Jakieś zwierzątko weszło do środka przez uchylone okno. Ślady prowadziły aż do drzwi, a potem na zewnątrz, do lasu. Opiekun jeszcze spał, więc koty podejmują samodzielne śledztwo. Ślady zaprowadziły oba koty kawałek drogi do lasu, a potem na leśną polankę. Wśród liści na polance leżał mały różowy miś i coś jeszcze. Mała figurka z drewna, wyglądająca jak miniaturowy kot. Czyżby ktoś tu mieszkał? Nagle coś zaszeleściło w krzakach i wyłoniła się z nich szara, duża kotka. Podeszła spokojnie do wystraszonego Cienia i Dymka. Kotka z lasu zachowywała się, jakby ich znała. Przyglądała się przez chwilę Cieniowi i Dymkowi, po czym spokojnie odwróciła się i odeszła w te same krzaki, z których przyszła. Cień i Dymek czym prędzej zabrali pozostawione na polance rzeczy i uciekły w kierunku domku. Cień i Dymek długo spali po powrocie do domku. Opiekun nie zauważył ich nieobecności. Wieczorem wydawało się, że już nic ciekawego się nie wydarzy. Każdy zajął się swoimi sprawami. Tymczasem za oknem ktoś miał chyba inne zdanie.